Cześć koziołki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Słuchajcie, postawię dla Was runki na wrzesień 2022. I sobie zobaczymy, co tam u Was słychać będzie. Jak to tutaj będzie się działo. Pod filmikiem macie numer telefonu do mnie. Zapraszam na pytania prywatne. Najlepiej się ze mną kontaktować przez WhatsApp, bo jest wtedy najszybciej. I już nie przedłużam. Koziołek. Wrzesień 2022. Jakieś problemy z dziećmi się tutaj pokazują, z młodszym towarzystwem w życiu. Może kryzysy już zażegnane? No bardzo nieładna sytuacja, wręcz jakieś chodziło o jakieś sprawy dotyczące urzędów, jakichś, nie wiem, no napiętych sytuacji, faktycznie napiętych. Już zostawmy to, może zacznijmy od miłych rzeczy, dobrze? No, to sprawy domowe to jest pierwsza rzecz, która się pokazuje. Druga rzecz, która się pokazuje, powroty, powroty, powroty. Koziołku, a do kogo ty chcesz tak wracać? Albo do kogo ty, co ty byś chciała, żeby kto do ciebie wrócił? Co tutaj jest grane, co? Pokazują się jakieś wodne historie, proszę uprzejmie, raczki, skorpiony, ryby i różne inne tego typu stworzenia, morsko-jeziorowato-piaskowe. <laughs> Także tutaj się takie rzeczy pokazują. Natomiast dla niektórych z kozłów jest pokazane tutaj, że możecie się spodziewać historii sprzed 2 lat w jakiś sposób odnowienia, że tak powiem, znajomości. Takie to miłe całkiem jest pokazane. Oczywiście od Ciebie będzie zależało, czy się na to decydujesz, czy nie. Teraz tak, sprawy pracy, wszystkiego tego, co... Bo na koniec zostawimy w ogóle sprawy domu, bo o ile niektóre z Was faktycznie są pokazane w historiach związkowych, gdzie no macie przyjemność mieć jeszcze jednego przyjaciela na przykład, albo ktoś po drugiej stronie, wasz partner ma właśnie jakiegoś przyjaciela czy przyjaciółkę. No tak, taka sytuacja właśnie się pokazuje, no tak dziwnie trochę. I to wymaga takiej dużej cierpliwości albo dużej determinacji, żeby tą niezgodę waszą na pewne rzeczy po prostu okazać, tak? Natomiast cały pikuś polega na jednej rzeczy, że o ile jeszcze w związkach, to bym powiedziała, że dużo kozłów ma możliwość właśnie na jakieś powroty, na nawet spotkanie kogoś, kto Tym bardziej, jeżeli będą jakieś podróże, wyjazdy zagraniczne, jakieś załatwianie biznesów, na przykład jakieś podróże służbowe i tak dalej, i tak dalej, to to się tutaj pokazuje. Wchodzi nam już też na październik, ale o tyle sprawa rodziny, spraw domowych pokazuje się jako jedno, domowych albo rodzinnych, jako jedno wielkie rozczarowanie, jako po prostu brak kompletnej symbiozy, brak, nawet bym powiedziała niechęć. Nawet to bym powiedziała. Jakaś taka rutyna, nuda, w pewien sposób chęć, może samotność też, w pewnym sensie takie skupienie się na swoich sprawach, rozczarowanie generalnie rzecz biorąc relacjami. Takie dziwne to jest tutaj pokazane. I wchodzi nam Ansuz, która w pewnym sensie będzie porządkowała sprawy, tak? Czy być może ten Merkury w retrogradacji w wadze, który będzie. On sobie później zawędruje tup, tup, tup do Panny. I on troszeczkę tak da spojrzenie na inne spojrzenie na sprawy, które ty jakby koziorożcu widzisz tylko jednoznacznie, w jeden sposób chcesz je widzieć. Mało tego, ja już teraz słyszę, jak niektóre koziorożce mówią, ale jak mam to widzieć inaczej? <laughs> Spokojnie, spokojnie. W każdym bądź razie chodzi o to, że jakby twoja przepustowość, tolerancji większej, cierpliwości i tak dalej, jakby się zwiększy, generalnie rzecz biorąc, we wrześniu. I tak do października sobie przejdziesz akurat dla tej grupy, dla której ja w tej chwili ściągnęłam wiadomości. Natomiast jest konieczność rozmowy, jest konieczność generalnie rzecz biorąc wyjaśnienia sobie pewnych spraw, ustalenia pewnych zasad, nie wiem, może poproszenia o wyjaśnienia właśnie kogoś z rodziny i tak dalej. I teraz oprócz tego mam tutaj bardzo duże wydatki generalnie rzecz biorąc na sprawy pod tytułem domowe, mieszkaniowe, lokalowe, jakiejś inwestycji w dom, w mieszkanie. Mogą to być też... Już zainwestowałem tyle, teraz mogę to sprzedać z zyskiem. Na tej zasadzie. I to się pokazuje bardzo, bardzo ładnie. Natomiast martwią mnie sprawy zdrowotne tutaj. Na to trzeba zwrócić uwagę. Szeroko pojęcie ja bym powiedziała tak, przyglądnąć się wszystkim niepokojącym objawom, jeżeli chodzi o zdrowie. Na to trzeba będzie tutaj zwrócić uwagę. Ogólnie uważam, że ty, koziołku, jako rzemieślnik jakiś, jako jakaś osoba, która ciężko pracuje, która, nie wiem, może ty wykuwasz coś, może ty jesteś jakimś, nie wiem, cieślą na przykład, albo jakimś innym kowalem. Rzeźbisz coś w swoim życiu, <laughs> w pracy? Pokazuje się konieczność odpoczynku. Pracoholizm jest może w modzie w tej chwili, ale tu karty pokazują, żeby się troszeczkę wyluzować.
Nie ociągać się z przyjmowaniem jakichkolwiek zaproszeń na jakieś wypady, wyjazdy, na jakieś towarzyskie spotkania. Po prostu pozwolić sobie zrelaksować. Relacje zawodowe jakby nie mają być łączone generalnie rzecz biorąc z relacjami towarzyskimi, bo to się po prostu nie zazębi. Tutaj mogą być straty, że tak powiem, z czasem, ze względu na jakieś dziwne nieporozumienia po prostu. No tego się nie robi, o tak bym to powiedziała, no nie? Przynajmniej Wam to nie jest zalecane. Teraz tak, jakieś fajne pieniążki generalnie rzecz biorąc do Was przychodzą z odległości. Nie są to urzędowe pieniążki. Być może, że Wam ktoś zaproponuje jakiś interes, jakąś, nie wiem, zrobienie jakiejś usługi tak super, tak, ale poza nawiasem jakby konieczności podzielenia się tym z na przykład jakimś urzędem albo z czymś takim. Dużo z koziorożców jest pokazanych jako osoby, które w pewnym sensie będą żłobić coś przy komputerach. To są sprawy, które mogą być jakimiś zakładami, jakimiś generalnie rzecz biorąc, nie wiem, no wątpię, żebyście byli hazardzistami, ale tu się pokazuje jakieś takie fajne zajęcie, które przynosi dosyć fajne pieniądze bez nakładu jakby pracy fizycznej, tylko chodzi o pracę umysłową. Czy to może być jakieś pisanie? Czy to może być jakieś, nie wiem, rozmowy, jakaś praca poprzez doradztwo i tak dalej. Oczywiście, że tak. Ale ja bym bardziej powiedziała, że tutaj jest jakaś praca z cyferkami, jakaś praca generalnie rzecz biorąc, nie wiem, może faktycznie programowanie, może coś takiego. Bardzo ładnie mi się tutaj pokazują energie i w pewnym sensie zadowolenie finansowe widać już w połowie września. Zobaczmy sobie, co tutaj. Na co zwrócić uwagę. Zobaczmy sobie tak konkretnie. O Jezus Maria, Wszechmogący Panie Boże. Matko Bosko, no. Co z tymi skorpionami? Musicie zwrócić koziorożce uwagę na jakieś sprawy związane z jakimiś skorpionami. Skorpion się tutaj pokazuje, też rak, ale przede wszystkim skorpion. Takie energie generalnie rzecz biorąc, one są bardzo ciężkie, one są bardzo ciemne, one są takie... Tutaj będzie jakiś problem generalnie rzecz biorąc i na to trzeba, po prostu trzeba zwrócić uwagę. Tu jest bardzo dużo takiego martwienia się, w pewnym sensie też jakiegoś takiego konieczności jakby uzbrojenia się w cierpliwość, na którą koziorożec w ogóle nie ma ochoty, w ogóle <laughs> nie ma ochoty, żeby było weselej. Ale dobrze by było, żebyście do 10, dziewiątka jeszcze będzie męcząca, wrzesień niestety, natomiast żebyście do 10 miesiąca i powiedziałabym, że od początku października do 5 tygodni uzbroili się w cierpliwość. To jest tak, nie jesteście w stanie w sprawie z jakimkolwiek rakiem czy skorpionem przyspieszyć pewnych rzeczy.
Nie macie takiej władzy po prostu, krótko i tematycznie. Ale jesteście w stanie w ciszy, w spokoju, w bardzo dużym wyważeniu wyczekać czas, gdzie niektóre sprawy w związku z tymi osobami mogą się rozwiązać po prostu same. I to nawet zadowalająco, więc proponowałabym być może, że dla niektórych z Was jest wyczekanie momentu, kiedy ktoś się czymś zachłystnie, <clears throat> odkrztusi, wypluje i wróci na prawidłowe tory. Kto to wie. Ale zobaczmy dalej. No, macie tutaj sojusznika, bardzo poważnego sojusznika w postaci lwa, kota jakiegoś. Jakiś lew, jakiś strzelec generalnie rzecz biorąc i jakiś baran. Tutaj są pokazane osoby, które generalnie właśnie klapek mi spadł. Przepraszam. <laughs> Tutaj są pokazane generalnie rzecz biorąc takie właśnie nastroje sojusznicze, jak przy Komunii Świętej. Łączmy się na wieki wieków. Amen. I co jest najciekawsze, żeby było weselej, to to jest tak w przyjaźniach i w pewnym sensie też w biznesach. Na to trzeba zwrócić uwagę, nie pominąć tego. I jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, wam się no tak, ale tylko momencik. Wam się tutaj klaruje jakaś podróż, jakieś zaproszenie do podróży generalnie rzecz biorąc. Ja wcale nie jestem przekonana, że to może być podróż teraz. To mogą być rozmowy o podróży, która ma się odbyć generalnie rzecz biorąc w grudniu. Jakby przyszykowanie, takie ploteczki, dyskusje, omawianie, orientowanie się w sprawie właśnie podróży generalnie rzecz biorąc grudniowej. I to jest pokazane jako bardzo zyskowne, jako przynoszące dużą zmianę życiową, która będzie zmianą pożądaną. Tym bardziej, jeżeli kozioł stwierdził, że on ma już w nosie mieszkanie w danym kraju i on sobie się wynosi na przykład do innego, to to się tutaj pokazuje. Pierwszy termin jakby propozycji czy czegoś tam w ogóle ma być na październik, ale mnie to nie wychodzi generalnie rzecz biorąc, żeby to się udało. Mnie się pokazuje, że właśnie grudzień będzie tym momentem, gdzie należy ewentualnie, jeżeli macie rozpoczynać jakąś działalność, coś zaczynać, nie wiem, jakieś spółki, podejmować pracę i tak dalej, i tak dalej, jakby przypilnować tego, żeby im sympatyczniej by było, gdybyście to zrobiły na nowym roku. No, numerologicznym i kalendarzowym też przede wszystkim. Czyli no, w grudniu załatwianie, pojechanie za, nie wiem, załatwienie czegoś, faktycznie już takie zdecydowane, a jakby z początkiem roku inicjacja, wdrożenie, zapisanie, otworzenie, inauguracja, jak wy sobie to chcecie nazwać, możecie nazwać.
Dobrze, jesteś chroniony, mój drogi, chciałam ci powiedzieć, żeby było weselej, ja bym powiedziała, że nie dość, że chroniony, a może to wynika z tego, że ty jesteś troszeczkę bardziej zamknięty, koziołku, bo pokazujesz się tutaj i taki hermetyczny. Dla świętego spokoju mojego i wszystkich dookoła, ja się zamknę w sobie, poczekam chwilkę, nie dam się sprowokować do niczego i później się może otworzę. I to mi tak się pokazuje na 3 miesiące. Taki sposób pokazuje się od września na pewne ułomności, tak to można by było nazwać, pewne prowokacje, pewne konfliktowości i różne inne rzeczy, które pochodzą od drugiej strony, czyli ludzi, z którymi masz do czynienia. Natomiast nie widzę tutaj zagrożeń. Nie widzę tutaj zagrożeń. Chociaż jeszcze sobie zobaczmy na psychikę, na jak to tutaj się będzie działo. No kurwa, żebyś ty się nie zamknął już naprawdę na amen. No przecież jak tak można? <laughs> Bez przesady. Nie, no nie może tak być. Halo, wrzesień się pokazuje dla niektórych z was jako taki czas, gdzie wy... Nie wiem, może to jest sposób jakiś na przejście pewnych rzeczy. Jakby wchodzicie generalnie rzecz biorąc w okres, gdzie oddajecie się pracy na maksa, ale tu jest potworna tęsknota generalnie rzecz biorąc. Tu jest takie... Tęsknota to może być do spokoju, ale to może być tak samo taki stan, jakby łatwiej wam jest absorbować z powietrza generalnie rzecz biorąc to, co jest smutkiem, co jest takie przygnębiające, co jest takie myślokształty, które w ogóle do niczego wam nie są potrzebne, tylko do straszenia, aniżeli to, co będzie takie zbalansowane, takie pozytywne, takie miłe, takie sympatyczne. Ja nie chcę takich koziorożców, nie chcę mówić do takich koziorożców. Proszę przedsięwziąć jakieś środki w tej chwili i proszę to wyeliminować ze swojego życia we wrześniu. We wrześniu, tak, mam od razu generalnie rzecz biorąc kartę wrześniową. Proszę tak, żebyś miał sobie powtarzać 1000 razy dziennie, że jesteś szczęśliwy, że życie jest piękne, że ogólnie żyjesz w cudownym kraju, że ludzie, w którym ty w tym kraju są, są fantastyczni, przyjaźnie nastawieni, uśmiechnięci, bezkonfliktowi, żebyś miał powiedzieć do siebie, że masz najcudowniejszą rodzinę na świecie, że bez tych ludzi nie jesteś w stanie żyć, że masz cudowne dzieci, że ogólnie układa ci się wszystko w życiu wspaniale i tak dalej, to masz to zrobić we wrześniu. <laughs> Masz właśnie w ten sposób się, a nie inaczej nastawiać. To jest konieczne.
Nie może tak być, bo to jest samoistne wprowadzanie się w bardzo niskie wibracje, które za szybciutko się mogą zmaterializować. Także wychodzimy, wychodzimy z tego stanu, wychodzimy, biegniemy, przebieramy nóżkami i absolutnie nie dopuszczamy do tego. No. Nie będzie łatwo, ale dasz radę. Zwrócić uwagę na oczy, zwrócić uwagę na biodra, generalnie rzecz biorąc, i wszystko, co jest przy biodrach, jeżeli chodzi o nerwy, ścięgna i tego typu rzeczy, bo tu się mogą jakieś dziwne rzeczy dziać. Kochani, ja Wam daję buziaczka takiego bardzo, bardzo słodkiego w czółko. I życzę Wam fantastycznego września i życzę Wam, żebyście dokładnie o tym, o czym powiedziałam, już to wdrożyli w tej chwili. Od teraz idziecie do lustra i dokładnie w ten sposób proszę zacząć ze sobą rozmawiać. Wszystko jest piękne, wszystko jest cudowne, po prostu jest idealne. I tylko tak proszę myśleć we wrześniu. Wbrew pozorom, wiele z Was, jeżeli posłucha i spróbuje w ten sposób pójść przez wrzesień, może bardzo dużo rzeczy zmodyfikować. Na plus. Buziaczki Wam daję, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na czytaniach prywatnych albo w październiku. Pa!